Wiesz ten specjalny moment, który świętujemy każdego roku w Boże Narodzenie? To narodziny Jezusa. To nie tylko o otrzymywaniu prezentów i jedzeniu pysznych potraw, to o czymś znacznie głębszym. To tak, jakbyśmy mieli niewidzialnego przyjaciela, który decyduje się stać widzialny tylko po to, by być blisko nas. W Biblii, w księdze Jana 1:14 jest napisane: i Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Oznacza to, że Jezus, który jest Bogiem, przyszedł na ziemię w postaci człowieka. To tak, jakby Bóg przebrał się za człowieka, żeby być bliżej nas i pokazać nam całą miłość i dobroć, której On jest pełen. Ta inkarnacja to niesamowite połączenie boskiego i ludzkiego. Wyobraź sobie, Bóg sam stał się człowiekiem, żeby zbawić całą ludzkość i pojednać wszystko ze sobą. To jak największe wyrazy miłości i mocy jednocześnie. Kiedy widzimy Jezusa, to jakbyśmy widzieli najjaśniejsze i najbardziej wyjątkowe cechy Boga. Kiedy mówimy o prawdziwej naturze i boskości Jezusa Chrystusa, to jakbyśmy mówili, że jest On dokładnie taki sam, jak jedyny Syn Boży, co pokazuje, że ma On mega szczególny związek z Ojcem, bardzo przez Niego kochany. Kiedy mówimy, że Jezus jest pełen łaski i prawdy, to mówimy, że jest On całą miłością i prawdą, pokazując, że jest On rzeczywiście boski i przyszedł, żeby nas zbawić. Łaska Jezusa to taki rodzaj miłości, którą nawet nie zasługujemy, ale On daje nam ją bez względu na to, przebaczając nam i zbawiając, zwłaszcza gdy umarł na krzyżu za nas. Prawda, którą Jezus przynosi, to jak światło, które oświetla cały plan Boga dla nas, ujawniając, czego On pragnie dla ludzkości i przynosząc duchowe poznanie, które jest jak supermoc zrozumienia rzeczy niebieskich. Ta idea Jezusa będącego Bogiem, który stał się niemowlęciem w Betlejem, przeżywając wszystkie dobre i złe rzeczy ludzkiego życia, to właśnie serce chrześcijaństwa. To w to kładziemy naszą nadzieję, w ideę połączenia boskiego i ludzkiego, które przynosi zbawienie i miłość całemu światu. Rc 3:15 to taki punkt zwrotny w historii Biblii. Wyobraź sobie, na początku Adam i Ewa nie posłuchali Boga w ogrodzie Eden i spowodowali to wiele kłopotów, takich jak przyniesienie grzechu i śmierci na świat. Ale Bóg nas nie opuścił. Miał już plan, jak naprawić wszystko. W tym wersecie Bóg rozmawia z wężem, który reprezentuje szatana, trochę go karci, wiesz? I jednocześnie mówi, że będzie szczególna osoba zwana potomkiem kobiety, która przyjdzie i raz na zawsze pokona zło. To jak taka duchowa rywalizacja między dobrem a złem, między Jezusem i jego zwolennikami, a szatanem i tymi, którzy idą za nim. Więc ten werset jest ważny, bo pokazuje, że Bóg miał już plan na porządkowanie tego bałaganu przynosząc nadzieję na zbawienie przez potomka kobiety, którym jest Jezus, i możemy mieć wiarę, że pomimo wszystkich naszych błędów jest światło na końcu tunelu. To taki rodzaj wiadomości o nadziei pośród całego chaosu. Walka między dobrem a złem to narracja, która przenika całą historię ludzkości. To jakby epicka bitwa między przeciwstawnymi siłami, których rezultat jest kluczowy dla losu nas wszystkich. W tym konflikcie istnieje obietnica, która przynosi nam nadzieję. Nawet jeśli zło zdoła zranić potomka kobiety, odnosząc się do ukrzyżowania Jezusa, jest gwarancja, że w końcu zwycięży dobro. To jakby obietnica, że bohater wcielony w Jezusa zwycięży nad złem symbolizowanym przez węża. Ta proroctwo zapowiada zwycięstwo Jezusa nad złem i jego ostateczne zbawienie dokonane na krzyżu i potwierdzone przez jego zmartwychwstanie. Dla wielu jest to uważane za pierwsze proroctwo mesjańskie w Biblii, zapowiadające przyjście Jezusa jako obiecanego Zbawiciela, przynoszącego zbawienie i odbudowę ludzkości. Ponadto werset z Izajasza 17:14 ma również znaczenie. Mówi on o narodzinach Jezusa, prorokując, że dziewica pocznie i urodzi syna, którego nazwano Emanuel, co oznacza Bóg z nami. To proroctwo daje wgląd w to, co miało nadejść, rozświetlając drogę dla przyjścia Jezusa jako oczekiwanego Mesjasza. Ten fragment jest częścią proroctwa, które prorok Izajasz przekazał królowi Judy w bardzo trudnym czasie, gdy Judy stawało w obliczu kryzysów politycznych i militarnych. Wtedy Królestwo Izraela i Syria zagrażały Judy, dlatego Izajasz przyniósł specjalne przesłanie od Boga, zapewniając, że będzie on z Judy i będzie chronił swój lud w tej trudnej sytuacji. To, co czyni ten werset tak ważnym, to to, że chrześcijanie interpretują go jako przepowiednię o cudownych narodzinach Jezusa Chrystusa, obiecanego Mesjasza. Fragment mówiący o dziewicy poczynającej jest postrzegany jako odniesienie do dziewiczego narodzenia Jezusa, jak to opisano w Ewangelii Mateusza 1:23. Kiedy Izajasz mówi o Emanuelu, podkreśla to wiarę w boską naturę Syna, który miał nadejść. Dla chrześcijan Jezus Chrystus jest wcieleniem Boga, który przyszedł na świat, aby być z nami, ukazać miłość Boga i ofiarować odkupienie i zbawienie poprzez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Innym ważnym wersetem mówiącym o narodzinach Mesjasza jest Mika 5:2, gdzie prorokuje, że władca Izraela przyjdzie z Betlejem, podkreślając boskie pochodzenie i znaczenie miejsca narodzin Jezusa. To jakby te wersety były ważnymi wskazówkami na temat wielkiego planu Boga dla ludzkości. To prorocze werset jest jak wielkie odkrycie w księdze Mika, tam w Starym Testamencie Biblii. On jest bardzo ważny, ponieważ mówi o narodzeniu Mesjasza, obiecanego Zbawiciela, i mówi, że urodzi się w Betlejem, małym miasteczku w Judzie.
Najbardziej niesamowite jest to, że to proroctwo zostało wygłoszone wieki przed narodzeniem Jezusa i zgadnij co. Spełniło się dokładnie tak, jak było przewidziane w życiu Jezusa. On naprawdę się urodził w Betlejem, co pokazuje, jak Bóg lubi robić rzeczy w zaskakujący sposób. To jakby On wybierał to, co świat uważa za słabe, aby pokazać swoją moc, wiesz? I jest jeszcze jedna rzecz. Ten werset również mówi o pochodzeniu Mesjasza, mówiąc, że sięga ono czasów odległych, nawet od wieczności. To podkreśla, że Jezus nie był tylko kimś, kto nagle pojawił się w historii, ale zawsze istniał jako część Boga. To jakby mówić, że Jezus zawsze był częścią planów Boga, od zawsze. Więc kiedy przyszedł na świat, było to jak spełnienie planu, który był przygotowywany od dawna. To jakby super odkrycie dotyczące boskiej natury Jezusa, jakby był on nieodłączną częścią planu Boga od samego początku czasów. Ta koncepcja jest jak wielkie przypomnienie tego, w co chrześcijanie głęboko wierzą, że Bóg stał się człowiekiem poprzez Jezusa, aby naprawić relacje między Nim a całą ludzkością. To historia, która sięga daleko poza zwykłe wydarzenie historyczne czy piękne święto. Tak naprawdę to punkt kulminacyjny całej historii zbawienia. To jakby Bóg wkraczał w ludzką historię w bardzo szczególny i potężny sposób, niosąc ze sobą obietnicę naszego zbawienia i życia wiecznego. I wiesz, co jeszcze bardziej niesamowite? To, że narodzenie Jezusa spełnia wiele starożytnych proroctw, które znajdują się w Starym Testamencie Biblii. Te proroctwa mówiły o Zbawicielu, który przyjdzie, aby zbawić wszystkich i naprawić relacje między Bogiem a ludźmi. One tworzą swoisty, olbrzymi układankę, ale wszystko nabiera sensu, kiedy patrzymy na nie razem, wskazując na narodzenie Jezusa jako na długo oczekiwany moment. A i nie można zapomnieć o tym, że wiele osób dyskutuje o dokładnej dacie narodzin Jezusa, prawda? Teologowie i historycy wymieniali wiele pomysłów na ten temat na przestrzeni lat. Nie mamy dokładnej daty narodzin Jezusa w Ewangeliach, więc przez lata pojawiło się wiele teorii i spekulacji na temat tego, kiedy to się wydarzyło. Ale czy wiesz, że wybraliśmy 25 grudnia jako dzień obchodzenia narodzin Jezusa już we wczesnych czasach chrześcijaństwa? Nie ma jednego jednoznacznego wyjaśnienia dla tego wyboru, ale zobacz jakieś rzeczy, które miały na to wpływ. Po pierwsze, wydaje się, że ludzie chcieli wykorzystać kilka pogańskich świąt, które odbywały się wtedy. Na przykład był przesilenie zimowe, które było bardzo znane w starożytnym Rzymie, oraz wiele świąt ku czci słońca i tym podobne. Dlatego Kościół postanowił zorganizować święto Jezusa w tym samym okresie, aby zapewnić chrześcijańską alternatywę dla pogańskich świąt. I to nie koniec. Kościół również zaczerpnął pomysły z innych świąt, takich jak Saturnalia, które były ogromnymi ucztami ku czci boga Saturna. Wyobraź sobie, ucztowanie, wymiana prezentów, bardzo wesołe nastroje.
I tak, mieszając to wszystko, ostatecznie otrzymaliśmy Boże Narodzenie takie, jakie znamy dzisiaj, gdzie obchodzimy narodziny Jezusa i rozpowszechniamy radość i miłość na całym świecie. Kościół nie tylko chciał ustalić datę dla obchodów narodzin Jezusa, ale także myślał o przyciągnięciu tych, którzy już byli przyzwyczajeni do obchodzenia pogańskich świąt w tamtych czasach. Było to sposobem na zaoferowanie chrześcijańskiej opcji dla ludzi, którzy już lubili istniejące święta. W ten sposób Kościół zdołał rozszerzyć swoje wpływy i zaproponować fajną alternatywę dla już istniejących celebracji. A wiesz, że były nawet teorie na temat wyboru 25 grudnia? Niektórzy myślą, że oparto się na obliczeniach i starożytnych tradycjach. Niektórzy ojcowie Kościoła, tacy jak Klemens z Aleksandrii i Hipolit z Rzymu, zaproponowali różne pomysły dotyczące daty narodzin Jezusa, korzystając z interpretacji Biblii i skomplikowanych obliczeń. W efekcie wybrano 25 grudnia, który przypada blisko przesilenia zimowego. Przesilenie to moment, w którym dni zaczynają się wydłużać, a światło zaczyna dominować nad ciemnością. Wielu ludzi uznało to za symbol przyjścia Jezusa, który jest jak światło świata, przynoszące nadzieję i zbawienie dla wszystkich. To jak święto światła w środku zimy, aby świętować przyjście Jezusa i całą nadzieję, jaką przyniósł dla nas. Warto wspomnieć, że chociaż 25 grudnia jest datą, w której większość tradycji chrześcijańskich obchodzi narodziny Jezusa. Niektóre denominacje preferują inne daty lub nawet nie obchodzą Bożego Narodzenia w ten sposób. Ale bez względu na konkretną datę, obchody narodzin Jezusa pozostają bardzo ważne w wierze chrześcijańskiej. Jest to czas, który inspiruje uwielbienie, wdzięczność i refleksję nad prawdziwym znaczeniem boskiego wcielenia. Spójrz tylko, Psalm 119 jest niesamowity. Jest najdłuższym ze wszystkich psalmów i ma 176 wersetów. A wiesz co jeszcze fajniejsze? Jest to hymn akrostychiczny, co oznacza, że każda sekcja 8 wersetów zaczyna się tą samą literą alfabetu hebrajskiego. Fajne, prawda? Ten psalm poświęcony jest wysławianiu i celebracji Słowa Bożego, pokazując, jak Pan miłuje i poświęca się Jego boskiej nauce. A, jest tam bardzo fajny werset w psalmie 119, werset 160, który mówi, że Słowo Boże jest prawdziwe, a wszelka sprawiedliwość, którą On wykonuje, jest wieczna. To pokazuje, że wszystko, co Bóg mówi, jest prawdziwe i godne zaufania, co jest bardzo ważne, abyśmy podążali i ufały Jego Słowu. To jak przypomnienie, że Bóg zawsze mówi prawdę i że możemy całkowicie polegać na tym, co nas uczy. Słowo Boże jest jak najwyższy przewodnik we wszystkim, co duchowe, moralne i etyczne. To w nim wierzący znajdują kierunek, pociechę i mądrość dla swojego życia. Wszystko oparte na wiecznej sprawiedliwości Boga. Wiesz co jeszcze? Gdy mówimy o sądach Bożych, to jakbyśmy mówili, że Jego decyzje są na zawsze. W przeciwieństwie do ludzkich decyzji, które mogą się zmieniać, te Boże są wieczne i nigdy się nie zmieniają.
To pokazuje, że On jest stały i wierny swojemu ludowi zawsze. Ten werset przypomina nam o ważności i wiarygodności Słowa Bożego, a także o Jego wiecznej i doskonałej sprawiedliwości. Wiedząc o tym, wierzący mogą znaleźć pociechę i bezpieczeństwo, ponieważ wiedzą, że Słowo Boże jest prawdziwe we wszystkim, a Jego sądy są sprawiedliwe i wieczne. Dodatkowo wyzwala nas do życia zgodnie z zasadami i nauczaniem Boga, ufając Jego mądrości i dążąc do Jego sprawiedliwości we wszystkim, co robimy i decydujemy. A spójrz, tam w Księdze Wyjścia, w rozdziale 25, wersie 8 jest bardzo ważny fragment. To wtedy Bóg mówi o budowie przybytku, specjalnego miejsca, gdzie Jego obecność miała być pośród ludu Izraela. To był kluczowy moment w ich historii, oznaczający boską obecność pośród Jego ludu. Ten werset nie tylko mówi o budowie specjalnego miejsca dla Boga, ale także pokazuje, że pragnął On być blisko swego ludu, tworząc bliskie i osobiste relacje. Przybytek, który jest opisany później w tej samej księdze, był jak święte miejsce, gdzie ludzie spotykali się z Bogiem i oddawali Mu cześć. Składał się z różnych części, z każdą mającą określony cel w kultu i wspólnocie z boskością. Budowa przybytku była bardzo szczegółowa, pokazując, jak ważne było dla Boga to miejsce spotkania z Jego ludem. I wiesz co jeszcze? Ten werset z Księgi Wyjścia 25. Wioska nie tylko mówił o budowie przybytku, ale także o tym, jak Bóg obiecał być zawsze obecny w specjalny i znaczący sposób pośród swego ludu. To jakby On mówił: zawsze będę tutaj blisko was. Ta obietnica obecności jest naprawdę potężna, prawda? Połączenie między boskim a ludem nie ogranicza się do czasów Starego Testamentu. Ustanawia ono wzorzec dla ciągłego związku między Bogiem a Jego ludem na przestrzeni biblijnej historii i dalej. Idea, że Bóg mieszka pośród swojego ludu, jest fundamentalna w teologii biblijnej i ma głębokie implikacje dla życia duchowego wierzących. To symbol bliskości Boga dla tych, którzy Go szczerze szukają, oraz Jego gotowości do nawiązania z nimi intymnej relacji. Oznacza to również odpowiedzialność ludu Izraela i ogólnie wierzących, aby żyć zgodnie z boskimi zasadami i przykazaniami, ponieważ obecność Boga wśród nich wymaga świętości i czci. Dodatkowo ta obietnica boskiej obecności jest w pełni spełniona w Jezusie Chrystusie, znanym jako Emanuel, co oznacza Bóg z nami. Jezus nie tylko mieszkał pośród swojego ludu, ale także dzielił ich radości, bóle i nadzieje, w pełni identyfikując się z ludzkością. Inny ważny fragment, który ilustruje przyjście Zbawiciela Mesjasza, znajduje się w Księdze Daniela 9:25 w Biblii. W tym wersie wspomniany jest okres 7 tygodni i 62 tygodni, co daje razem 69 tygodni, czyli 483 lata. To proroctwo wskazuje na czas przyjścia Jezusa Chrystusa, pokazując, że Bóg miał z góry ustalony plan na przyjście Mesjasza.
Wielu biblistów podaje, że te 483 lata zaczynają się od dekretu wydanego przez króla Artakserksesa III, tam w 444 przed Chrystusem, aż do momentu, gdy Jezus Chrystus przybywa do Jerozolimy, rozpoczynając swoją publiczną misję jako Mesjasz. Miało to miejsce około 33 roku po Chrystusie. Spójrz, ta historia pokazuje, jak wierny jest Bóg w spełnianiu swoich obietnic i objawia swój plan odkupienia ludzkości poprzez Jezusa Chrystusa. To przypomina nam, że Bóg ma doskonały czas na wszystko i zawsze działa z miłością i celem w naszej historii. Jako chrześcijanie możemy ufać w wierność Boga i odnaleźć nadzieję w spełnieniu Jego obietnic. A więc w Jezusie Chrystusie znajdujemy zbawienie i życie wieczne. Czy wiesz, że w Księdze Łukasza, rozdział 2, wers 3, aniołowie ogłosili pasterzom przyjście Jezusa? Powiedzieli: nie bójcie się. Przynoszę wam dobre wieści, które wzbudzą w was radość. Dziś w mieście Dawida narodził się Zbawiciel, który jest Mesjaszem, Panem. To oświadczenie pokazuje, jak ważne jest narodzenie Jezusa i ma ono wieczny cel. Przynieść zbawienie i nadzieję dla całej ludzkości. W tamtym czasie lud Izraela wyczekiwał z niecierpliwością przyjścia Mesjasza zgodnie z proroctwami Starego Testamentu, które mówiły o Zbawicielu, który przyniesie odkupienie i wyzwolenie. Pasterze, którzy otrzymali ogłoszenie o narodzinach Jezusa, byli ludźmi bardzo ważnymi, choć wielu w społeczeństwie nie uważało ich za takich. Reprezentowali oni pokornych i potrzebujących, tych, którzy z utęsknieniem oczekiwali spełnienia obietnic Boga. Kiedy aniołowie się im ukazali, nie przynieśli złych wieści, lecz przesłanie radości i nadziei. Powiedzieli pasterzom, aby się nie bali, ponieważ mieli usłyszeć coś, co dotyczyło wszystkich. Narodziny Zbawiciela w mieście Dawida, którym jest Jezus, nasz Pan. To oświadczenie nie tylko ujawnia, kim jest Jezus i jaka jest Jego misja jako Zbawiciela, ale także potwierdza Jego związek z obietnicami złożonymi w Starym Testamencie dotyczącymi Mesjasza i Jego roli jako potomka króla Dawida. Narodziny Jezusa nie były tylko wydarzeniem historycznym, oznaczały one początek spełnienia obietnic Boga dotyczących zbawienia i odkupienia całej ludzkości. Kiedy przyszedł na świat jako niemowlę w żłóbku, nie tylko okazał pokorę i ofiarę, ale także przypomniał nam o niesamowitej miłości, jaką Bóg ma dla każdego z nas. Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby dać nam możliwość pojednania się z Bogiem i obietnicę życia wiecznego dla wszystkich tych, którzy w Niego wierzą. Boże Narodzenie to wyjątkowy czas, który pozwala nam zastanowić się nad niesamowitym wpływem narodzin Jezusa na nasze życie i na cały świat. Przypomina nam o zbawczym miłosierdziu Boga, które objawiło się w największym z darów, Jego jedynym Synu. Zaprasza nas do otwarcia naszych serc, aby przyjąć Jezusa, podążając za Jego przykładem miłości i pokory oraz dzielenia się przesłaniem nadziei i zbawienia z innymi ludźmi. Wszystko zaczęło się od zwiastowania narodzin Jezusa Marii, młodej dziewicy, obiecanej za żonę Józefowi. Anioł Gabriel ukazał się Marii z boskim orędziem, ogłaszając, że pocznie syna i nazwie go Jezusem.
To boskie spotkanie oznaczało początek niesamowitej historii odkupienia ludzkości, ukazując centralną rolę, jaką Maria miała w planie zbawienia Boga. Historia kontynuuje się z Józefem, który, posłuszny dekretowi cesarza Augusta, zabrał ciężarną Marię do Betlejem, aby się tam zarejestrować na spis ludności. Ta podróż, chociaż wydawała się prosta, miała głęboki boski sens, gdyż spełniała proroctwa ze Starego Testamentu, które mówiły, że Mesjasz urodzi się w Betlejem. Pomimo wyzwań stawianych podczas podróży, Józef i Maria ufali boskiej opatrzności, zdając sobie sprawę, że są częścią czegoś znacznie większego, spełnienia obietnic Bożych. Kiedy Maria i Józef dotarli do Betlejem, odkryli, że nie ma dla nich miejsca w miejscach noclegowych miasta. Jednakże zamiast się zniechęcać, znaleźli schronienie w zwykłym oborze. To tam Maria urodziła dziecię Jezus i owinęła go w pieluszki, kładąc go w żłóbku. Łukasza 2:7. Ten skromny początek, z dala od wszelkiego ziemskiego blasku i przepychu, podkreśla pokorę, która charakteryzowała posługę Jezusa na ziemi. W międzyczasie kilku pasterzy przebywających na polu otrzymało wizytę anioła, który zwiastował im dobrą nowinę o narodzeniu Zbawiciela. Pełni zdumienia i radości, pasterze pobiegli do obory i znaleźli dzieciątko Jezus leżące w żłobie. To boskie wydarzenie, prowadzone przez aniołów, podkreśla, że przesłanie zbawienia Jezusa jest dla wszystkich, niezależnie od ich pozycji społecznej czy ekonomicznej. Jest to przesłanie nadziei i miłości dla całego świata. Boże Narodzenie to ten magiczny moment, kiedy świat staje się owiany miłością, współczuciem i nadzieją. Chociaż tradycje mogą się różnić w zależności od kultury i regionu, istota Bożego Narodzenia wykracza poza granice, łącząc ludzi z różnych krajów i wyznań w celebracji światła pośród ciemności, nadziei pośród rozpaczy i miłości pośród chaosu. Niezależnie od różnic kulturowych, Boże Narodzenie stało się powszechnym świętem, niosącym przesłanie pokoju i dobrej woli dla wszystkich ludzi, od odległych wiosek Afryki po zatłoczone miasta Ameryki Północnej. Łączy ono ludzi w celebrowaniu uniwersalnych wartości, takich jak hojność, współczucie i solidarność. W centrum wszystkiego jest narodzenie Jezusa Chrystusa, Zbawiciela świata, którego przyjście niosło ze sobą obietnicę odkupienia i pojednania dla całej ludzkości. Jego przesłanie miłości i przebaczenia rozbrzmiewa w sercach milionów ludzi na całym świecie, przypominając nam, że nawet w trudnościach i cierpieniach zawsze jest nadzieja. W czasie Bożego Narodzenia wymieniamy prezenty, ozdabiamy nasze domy jasnymi światłami i świątecznymi dekoracjami, śpiewamy radosne piosenki i staramy się pomagać tym mniej szczęśliwym. Ale te tradycje wykraczają poza powierzchowność. Mają one głębokie korzenie symboliczne, które odzwierciedlają fundamentalne wartości epoki.
Dawanie i otrzymywanie prezentów w trakcie Bożego Narodzenia to więcej niż tylko materialny gest. Reprezentuje to miłość i hojność, którą Bóg pokazał, wysyłając Jezusa Chrystusa na świat. To okazja, aby okazać wdzięczność i troskę naszym bliskim oraz przypomnienie o największym prezencie z wszystkich, o zbawczej łasce Boga. Świąteczne dekoracje, takie jak choinki i światełka, przemieniają nasze domy i miasta w scenę radości i świętowania. One nie tylko tworzą festynową atmosferę, ale również przypominają nam o prawdziwym znaczeniu Bożego Narodzenia, zachęcając nas do refleksji. Piosenki świąteczne, czy to sakralne, czy świeckie, przenoszą nas do ducha tej epoki, napełniając nas radością i łącząc nas w celebracji i uwielbieniu. Śpiewanie ich w rodzinie lub słuchanie ich w radiu łączy nas z ciepłem i emocją Bożego Narodzenia. Ponadto Boże Narodzenie inspiruje nas do dzielenia się z potrzebującymi. Poprzez datki na organizacje charytatywne lub udział w programach wolontariackich możemy okazać miłość Chrystusa tym, którzy jej najbardziej potrzebują i przynieść nadzieję wciąż smutnym sercom. Podsumowując, Boże Narodzenie nie jest tylko religijnym czy kulturowym świętem. Jest to święto solidarności i nadziei ludzkości. Kiedy gromadzimy się z naszymi bliskimi w tym wyjątkowym czasie, ważne jest, abyśmy pamiętali o prawdziwym znaczeniu Bożego Narodzenia. Narodzeniu Jezusa Chrystusa i darze boskiej miłości. Prawdziwa esencja Bożego Narodzenia wykracza poza dekoracje i tradycje. Jest w sercu każdej osoby, która wybiera życie zgodnie z zasadami miłości, współczucia i nadziei nauczonymi przez Jezusa. Chcielibyśmy serdecznie podziękować za obejrzenie naszego filmu o narodzeniu Jezusa. Mamy nadzieję, że podzieliliście się tą historią pełną nadziei i miłości, tak samo jak my. Serdecznie zapraszamy do podzielenia się swoimi myślami i refleksjami na temat tego filmu. Co Cię najbardziej zainspirowało? Czy jest coś, czym chciałbyś się podzielić lub omówić? Zachęcamy do zostawienia komentarza poniżej filmu i udostępnienia go swoim przyjaciołom i rodzinie. Razem możemy szerzyć przesłanie pokoju i radości. Jeszcze raz dziękujemy za Twoje ciągłe wsparcie. Z niecierpliwością oczekujemy, aby podzielić się z Wami kolejnymi znaczącymi historiami. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech Bóg Was błogosławi i strzeże zawsze. Amen.